Od kilku tygodni cała Polska żyje tym, co się dzieje w Europie. Napływ imigrantów. Postanowiliśmy zapytać mieszkańców powiatu otwockiego, co sądzą o przyjęciu imigrantów na teren powiatu.
Jestem za tym, żeby no jak ktoś przychodzi biedny, to owszem trzeba, ale nie taką wielką ilość, jak, jak tutaj nam narzuca Unia.
Wiele się słyszy o tym, że tak naprawdę są to imigranci zarobkowi w dużej mierze, a nie uchodźcy, którzy uciekają przed wojną chociażby. Więc tak naprawdę dopóki ta kwestia nie zostanie wyjaśniona, dopóki ich status nie zostanie ustalony, dopóki nie będzie pewne, że tam wśród, wśród nich nie ma, nie wiem, terrorystów czy osób, które mają coś złego na sumieniu, to uważam, że należy to do tej kwestii podchodzić ostrożnie.
No ja uważam, że wszystkim trzeba pomagać. Tego jesteśmy chrześcijanami i tego nasza religia uczy, ale czy to, nie, no nie wiem, no ja mam tak sceptycznie jestem nastawiona do tego, że ja się po prostu boję o nasze dzieci. O dorosłych nie, bo dorośli sobie poradzą, nasze dzieci się boję po prostu.
Sądzę, że można by przyjąć imigrantów, ale tylko rodziny z dziećmi. A samych imigrantów, mężczyzn to nie za bardzo, bo no, mogą być dżihadziści bądź inni terroryści.
Jak dla mnie jest to bezsensowny pomysł z tego względu, że jest duży problem z zakwaterowaniem samych Otwocczan tutaj, a co dopiero mówiąc o emigrantach, e, dla których ma być przydzielony socjal i w takim razie Otwoczanin, który tu mieszka i nie ma domu, będzie zakwaterowany po prostu.
Szkoda tych ludzi, ale nie wiemy, czy nie będą wśród nich terroryści. Jak, czy, jak to jest do sprawdzenia? To jest bardzo ważne, jest strach. No poza tym no, powinniśmy trochę na pewno przyjąć, ale żeby czasem nie zrobiło się tak, że ich będzie więcej jak nas.
Tylko jak będzie wszystko w porządku, że oni tam uciekają przed wojną, to trzeba ich przyjąć, a jak uciekają tylko żeby lepiej im było, to raczej w Polsce im lepiej nie będzie i nie powinni tu przyjeżdżać.
I żal tych ludzi, bo to są ludzie, którzy sobie zdają sprawę z tego wszystkiego. Ech, ale ja nie wiem, czy nasz kraj będzie w stanie im na tyle pomóc, zapewnić im jakieś godziwe warunki życiowe. Bo gdyby to było możliwe, to powinien przyjąć jednak, może nie taką ilość, prawda, jaka jest, ale powinien przyjąć.
Mają swoje miejsce i nie powinni tutaj być. Jesteśmy w Polsce, w której żyją Polacy.
No jednak to nie są za bardzo ucywilizowani ludzie i mogłoby się skończyć bardzo źle. Też nie ma w sumie tutaj za bardzo zorganizowania tego.
No ja myślę, że to jest słuszne, no. Bo każdy człowiek, czy to będzie brązowy, czy czarny, to jest człowiekiem, no.
W rękach Pana Boga się każdy człowiek liczy, nie tylko tam, czy jest brązowy, czy żółty, czy zielony.
No jeśli to są rzeczywiście uchodźcy, którzy uciekają ze swoich ojczyzn z powodu wojny, no to należy im pomóc. Ale jeśli to są emigranci, no, tak zwani ekonomiczni czy zarobkowi, no to wiadomo, że oni w Polsce i tak długo nie, nie będą, tylko pójdą do bogatszych państw.
Pan, jak to są ludzie z wojny, to należałoby się. Ale jak ja tam patrzę, to sami młodzi tam uciekają i to mężczyźni, no to oni powinni tam wojować za swój kraj, a nie uciekać gdzieś indziej.
Niech przyjeżdżają.
No, myślę, że to nie nastąpi, bo żaden z emigrantów tutaj nie dotrze. Z uwagi na to, że dążą ku bogatszemu kraju niż, niż Polska. Także to jest tylko takie rozdmuchane, myślę, medialnie niż, niż faktyczny problem.
Wydaje mi się, że powinniśmy, i Powiat otwocki, i, i, i Polska, a inne kraje Unii Europejskiej, ale jest jedno ale. Jak to filtrować? Jak, jak uniknąć tego efektu ubocznego, czyli islamizacji Europy, islamizacji Polski? Tak? Bo, bo, bo po prostu z islamem się nie dyskutuje. Mam na myśli ten fundamentalistyczny islam. Jest też kolejny skutek uboczny, czyli tak zwana Agenda dwadzieścia trzydzieści, która jest, będzie wprowadzona przez O N Z. Chodzi tutaj o stworzenie w przyszłości, za kilka lat, jednej światowej religii. Czyli potrzeb-, oni potrzebują e, zalać Europę islamem, e, żeby jakby te, te korzenie chrześcijańskie Europy, żeby je zneutralizować i żeby wprowadzić jakąś alternatywę, która nie będzie ani islamem, ani nie będzie chrześcijaństwem. To jest Agenda dwadzieścia trzydzieści, można poczytać o tym dokumencie w internecie i, i w przyszłości za kilkanaście lat będzie zaproponowana nowa światowa religia, nowy światowy ład, tak zwany, nowy porządek świata. A więc dla mnie to jest ten y, tragiczny skutek uboczny. Ja mówię tak, przyjmujmy chrześcijańskich uchodźców, ci, którzy rzeczywiście są y, w swoim kraju zabijani za wiarę, ale nie przyjmujmy całej tej masy mężczyzn, którzy przyjechali z jednym celem, żeby zislamizować Europę.
Islamistów to, to jakoś się boimy, no, bo, bo wśród nich jest dużo też terrorystów i, i no, przynajmniej media tak pokazywały te egzekucje straszne.